Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie. Jak to bywa w niedzielę, zapraszam Was na spotkanie ze Słowem Bożym. Dzisiaj druga niedziela Adwentu. Posłuchajmy Ewangelii Świętego Łukasza. Było to w 15 roku rządów Tyberiusza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei, kraju Trachonu, Lizaniasz tetrarchą Abileny. Za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza skierowane zostało Słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina niech będzie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte niech się staną prostymi, a wyboiste drogi drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Pan Bóg kieruje swoje słowo. Kieruje w konkretnym czasie, w konkretnej sytuacji, w konkretnym miejscu i do konkretnego człowieka. W Ewangelii kieruje to słowo dzisiaj do Jana. On jest tym konkretnym człowiekiem, w konkretnym miejscu, na pustyni, w konkretnym czasie, kiedy panowali ci wymienieni, w konkretnej sytuacji też, na przykład geopolitycznej, nie? Pod okupacją rzymską, Imperium Rzymskie. Wszystko jest bardzo konkretne i tak samo dzisiaj Pan Bóg kieruje swoje słowo do mnie i do ciebie w tej naszej bardzo konkretnej sytuacji. Jesteś tym konkretnym człowiekiem, do którego Bóg chce dzisiaj mówić. W twoim miejscu, w tym czasie, w którym żyjemy, za tego prezydenta, którego teraz mamy, za tego papieża, którego teraz mamy, w tym konkretnym czasie, dzisiaj, tu i teraz Bóg do ciebie mówi. A co chce Bóg powiedzieć? Bóg chce powiedzieć ci o swojej miłości, chce powiedzieć o swojej łasce, bo dzisiaj jest słowo o łasce. Moi drodzy, to słowo zupełnie jakoś też przebudowuje pewnie nasze myślenie. Jakbyśmy sięgnęli do pierwszego czytania, do czego zachęcam, z księgi proroka Barucha. Niesamowicie piękne słowo. Ono mówi o tym, że to Bóg działa, że my mamy pozwolić po prostu tylko działać łasce w naszym sercu, co jest bardzo trudne. Popatrzcie, jak my mamy często włożone do głowy, że to my musimy się spiąć, to my musimy zrobić to czy tamto. Jak ustawiamy też często Adwent, Wielki Post, takie okresy, że my się spinamy, nie? Ale czasem tak się spinamy, że omal nie pękniemy. Ale co z tego wynika? Że mija ten czas i niewiele z tego naszego spięcia zostaje. My potrafimy nawet przez te 4 tygodnie sobie narzucić jakiś rygor, jakiś rytm. Potrafimy zrezygnować nieraz z naszych jakichś grzechów, nałogów. Popatrzcie, nawet alkoholik nieraz potrafi zrezygnować na czas Adwentu, bo na Wielki Post, no bo jest taki czas. Ale co się dzieje? To jest jego działanie, to jest on. I nic z tego nie zostaje później. On z powrotem wraca do takiej sytuacji. Myślę, że ty się w tym odnajdujesz, ja się w tym odnajduję.
Tymczasem Słowo Boże dzisiaj nam mówi, że to Bóg. I pierwsza rzecz to jest doświadczenie grzechu. Odłóż, Jeruzalem, szatę smutku i utrapienia swego. Szata smutku i utrapienia to jest szata grzechu. Myśmy zostali stworzeni piękni, wspaniali, o czym też mówi w dalszym ciągu prorok Baruch. Ale niestety czasem przyodziewamy tą szatę grzechu. I Bóg dzisiaj mówi do ciebie, odłóż ją, a przyodziej wspaniałą szatę chwały. Chwałę, którą otrzymałeś od Boga na zawsze. To też jest piękne, powiedziane na zawsze, nie na chwilę. Bóg chce ci dać, przywrócić twoje piękno na zawsze. I chce cię pokazać, chce twoje piękno pokazać innym. Pomyśl też, jak ty patrzysz na siebie, czy potrafisz dostrzec to swoje piękno. Każdy z nas jest piękny, jest wspaniały. I to jest dobra nowina też, którą chciałbym, żebyśmy dzisiaj usłyszeli. Popatrzcie, dzisiaj człowiek nieraz nosząc w sobie tą taką szpetność, tą brzydotę wewnętrzną grzechu, próbuje ją zamaskować tym, co jest zewnętrzne. Nie? Im bardziej nieraz człowiek jest zniszczony wewnętrznie, tym bardziej próbuje o to piękno zewnętrzne, ciało, nie, wszystkie kluby fitness, poświęca temu bardzo dużo czasu i uwagi, a gubi to piękno wewnętrzne. I Bóg dzisiaj chce ci przywrócić to piękno. Chce, byś zobaczył siebie Jego oczami. I to, co jest w tym tekście też później ważne, i to wraca później w Ewangelii, o tym równaniu zniżania gór, pagórków, wyrównywaniu dolin. To są obrazy naszych grzechów, mojego, twojego. No właśnie, czasem tak własnymi siłami. Ja bardzo długo ten tekst źle rozumiałem, interpretowałem. Myślałem, że to ja mam te góry zniżyć, ja mam te doliny wypełnić. I tak jak mówiłem, na chwilę to się może udać, ale nie na dłuższą metę. A tymczasem te teksty wyraźnie pokazują, że to Bóg. Bóg chce działać, Bóg pragnie zniżyć te góry i On to czyni. Bóg chce wypełnić te doliny i On to czyni. I my mamy jedną, jedyną rzecz zrobić. Po prostu stanąć przed Bogiem i powiedzieć tak, Ty jesteś Zbawicielem, Ciebie czekam i Ty działaj w moim sercu. Otwieram dzisiaj moje serce przed Tobą, Boże, i chcę, żebyś Ty tam przyszedł. Także dzisiejsze słowo jest o Bogu, który działa, o Bogu, który jest Zbawicielem, o Bogu, którego oczekujemy w tym czasie Adwentu. To prostowanie, to przygotowanie drogi dla Pana, to jest po prostu otwarcie serca. Nic więcej Bóg od ciebie dzisiaj nie oczekuje. Bóg nic więcej nie chce. Chce tylko, żebyś pozwolił Mu przyjść ze swoją łaską. A wtedy to, co być może właśnie od zawsze było jakimś twoim utrapieniem, co może ciągnie się za tobą latami, Bóg przyjdzie i odmieni. Bo wtedy to On przyjdzie swoją mocą, nie ty.
Także wsłuchaj się dzisiaj w Słowo Boże, pozwól Mu działać. Popatrzcie, Jan Chrzciciel, kiedy usłyszał to słowo, obchodził więc, kolejne zdanie jest powiedziane, czyli on przyjął to słowo i działał, postępował według tego, co Bóg do niego mówi. Więc przyjmij dzisiaj to słowo i działaj i postępuj według tego, co Bóg do ciebie powiedział. Dobrego spotkania ze Słowem Bożym, dobrej drugiej niedzieli Adwentu i dobrego kroczenia po ścieżkach łaski Pana. Szczęść.